Senegambia Craft Market. Można kupić pamiątki.
Tak jest.
No.
Tutaj pan, hello, tutaj pan Cejrowski był i handlował taką sympatyczną kobietą.
Hello. Mhm.
Hello!
So good price. Super.
No to Ola, mam dla ciebie magnes.
Good price for magnet.
Good price.
Yeah, good price.
How much? For example.
The magnet is we normally sell $100, but for you, when you take more, I give you discount.
Okay, you take more. Okay.
Okay, so how many of them you want?
I just back here for a few minutes, okay?
No, listen, listen, listen.
We just arrived.
Listen, listen. You are my first customer. You are my first customer. Just choose the one you like. I give you a very small price. Just choose the one you like. I give you a very small price. Don't worry. Choose the one you like. Small, small price. Maybe two or three, you get small price. Good price.
Okay. No i negocjacje zakończyły się na 4 magnesach za 200 dolarów, co jest dużą ceną, ale powiem wam szczerze, że nie mam ochoty tutaj dłużej siedzieć, bo można to zrobić taniej, ale powiem wam szczerze, że naprawdę czasem warto przyjść, porozmawiać z nimi tutaj, pobawić się w ten sposób słownie.
Oh,
Was very nice buying from you something.
thank you very much.
Thank you very much. See you later. Okay. Oh, sorry. Dobra. No, I don't need anything. <laughs> I don't need anything. Hello.
Very nice. But I want to show you my table.
No i tak wygląda rynek właśnie. Nie da się przejść, żeby ktoś nas nie zaczepił. Nie da się przejść, żeby coś nie kupić. Wszyscy wiedzą, że jesteśmy z Polski, ponieważ pierwszy pomału się pochwaliliśmy. Hello. Już wszyscy wiedzą, że jesteśmy z Polski. Kto umie, to mówi po polsku, chociaż parę słów, jest to dosyć fajne. No i można to kupić absolutnie milion milionów pierdółek, nikomu niepotrzebnych. Edziu kupuje teraz materiał na jakąś sukienkę, bo tam Jadzia chyba chciała coś. Materiały są tutaj dosyć ciekawe, nawet nie wiem, co to jest, ale dosyć takie przyjemne w dotyku. Aha. For the keys, key holder, tak, na klucze, bryloczki.
Key holder particular, yes.
Yeah. This one also key holders. Necklace. Africa. You see?
Yes, I see.
Tiger. You see? Fish earrings. Very nice. This you put your jewelry inside there. Yes, you keep it. For that. Yes. This you can put your fruits or bread.
Na owoce i na chleb na przykład może być.
Yeah.
Takie afrykańskie lokalne pamiątki.
Different colors. Very nice. Thank you very much.
Bye bye.
Okay, bye bye.
No, no, no.
Thank you.
Limpe man.
Thank you.
Dobra,
No i dałem sobie wcisnąć portfel za 200 dalasi ze skóry krokodyla, to znaczy chciał 500, nie? Ja sobie go dałem wcisnąć za 200. No nic mi ten portfel nie jest potrzebny, ale na prezent fajna sobie niby rzecz. Edziu zakupił właśnie jakąś pierdołę i tutaj...
Maskę.
No maskę, dobra, maskę. I tutaj kolega...
Będzie napis Edward Gambia 2000, grudzień 2019.
Ojej, to musimy tu trochę poczekać, bo trochę zejdzie. Grawerowanie. A tu Edziu próbuje sprzedać Gambijczykowi czapkę. I wymyślił, że sprzeda mu ją za 50 dalacji, to jest tyle co jedno piwo małe zresztą. Ale on stwierdził, że nie ma pieniędzy, no więc czapka wróciła do Edzia. <laughs>
Ty popatrz, jaki cwaniak.
Ale nas zrobił Edziu, ale nas zrobił.
Tak, teraz to nas zrobił bambuko.
No i jak wyszło? Z drugiej strony.
Pięknie wyszło, proszę pana, tak wyszło.
O, no pięknie wyszło. Edward Gambia. <laughs>
Grudzień 2019.